Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w króciusieńkim przekaziku, dosłownie kilkuminutowym, jeżeli uda mi się w ten sposób skumulować pewne informacje. W przekaziku pod tytułem Rada od Twojego Anioła Stróża na najbliższy tydzień. To jest takie krótkoterminowe czytanko właśnie na okres mniej więcej jednego tygodnia, tam plus minus parę dni. Wybieracie sobie zestaw kart, który najmocniej Was właśnie tutaj kusi, przyciąga, jak to się mówi. To jest opcja numer 1, to jest opcja numer 2 i to jest opcja numer 3. Którą opcyjkę sobie tam upatrzyliście, to proszę sobie ją wybrać. No i za chwileczkę zobaczymy, co tam się pod tymi kartami kryje. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zapraszam do zamawiania czytań prywatnych. Tam w zakładce społeczność, która się znajduje u góry na kanale, możecie sobie sprawdzić, jakie są właśnie aktualne promocje. Obecnie mamy takie fajne sesje energetyczne za 33 zł na odbudowanie relacji z konkretnymi osobami, z którymi Wam się relacje na przykład popsuły, czy pokłóciliście się, czy nie macie kontaktu. Druga sprawa to są atrakcyjne zestawy świąteczne. W zestawie zawsze jest taniej. Macie 3 zestawy do wyboru, gdzie po prostu pojawiają się atrakcyjne czytania oraz sesje energetyczne. Można sobie poczytać w zakładce społeczność, co dany zestaw zawiera. No i wybrać sobie ten, który jest dla Was najbardziej atrakcyjny. Kontakt do mnie zawsze znajduje się w opisie pod filmem. Zapraszam do przesyłania wiadomości mailowych. Ok. Rada Twojego Anioła Stróża na okres najbliższego tygodnia, na najbliższy tydzień. Jedyneczka. Co tutaj ten anioł stróż dla Was na najbliższy tydzień chce powiedzieć? Niewątpliwie Wy jesteście w jakiejś trudnej bardzo sytuacji, bo nosicie na sobie dziesiątkę buław. Nosicie tutaj jakiś bardzo, bardzo duży ciężar. Coś Was strasznie przytłacza, przygniata. Coś jest dla Was bardzo dużym problemem, coś po prostu jest ponad Wasze siły. Coś jest w tym momencie nie do opanowania. I zobaczcie, jaką macie piękną kartę. Matka Maryja, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twoje modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Innymi słowy, ten przekaz mówi po prostu jasno. Nie martw się w tej Twojej sytuacji, jakkolwiek ona tragicznie wygląda i jakkolwiek jest Ci obecnie bardzo, bardzo ciężko, dlatego że ta sytuacja po prostu zostanie załatwiona, zostanie rozwiązana w jakiś taki, no, może i zaskakujący dla Ciebie sposób, bo tu jest napisane oczekuj cudu, czyli czegoś, czego Ty nie brałeś, nie brałaś pod uwagę. Więc słuchajcie, może to być jakiś niespodziewany telefon, bo nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale ja muszę cały czas <laughs> odrzucać połączenia, bo tutaj akurat telefon mi dzwoni w momencie, kiedy nagrywam. Na szczęście mi się ten przekaz nie wyłącza w momencie, kiedy właśnie ten telefon dzwoni, tylko nagrywanie idzie dalej.
No ale niestety ktoś się po prostu uporczywie dobija, więc może właśnie dostaniecie taką wyzwalającą wiadomość, jak ja to mówię. Wręcz tutaj do Was ten anioł stróż może się dobijać właśnie, mówić, no nie przejmuj się, naprawdę, ja tu jestem, hello, nie zostawię Cię przecież bez pomocy. Nie zostaniesz sam czy sama, nawet jeżeli tak Ci się wydaje, że jesteś w tym momencie osamotniony, osamotniona. Ja Cię tutaj po prostu nie zostawię w tym wszystkim. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. No nie da spokoju. <laughs> Będzie dzwonił, nie da spokoju. Zobaczmy teraz przekaz dla dwójeczek. Myślę, że tutaj wszędzie jest ten dobijający się anioł stróż, bo dla dwójeczek też będzie. No i co dla Was jest? Bogini Ostara, obfitość. I mamy tutaj kartę słoneczka. No tu jest po prostu bardzo fajny czas dla Was idzie. Zobaczcie, że w ogóle bogini Ostara jest związana ze świętami wielkanocnymi. Święta wielkanocne wypadają nam właśnie mniej więcej za tydzień, czyli idealnie Wam się to skomponowało i zgrało, ponieważ właśnie w okresie świąt spotkają Was jakieś przyjemności, jakiś dostatek, jakaś obfitość. To niekoniecznie chodzi o dostatek pieniężny, ale ktoś na przykład może zarobić jakieś większe pieniądze w ciągu najbliższego tygodnia, może coś mu tutaj, tak jak to się mówi, skapnąć, może mieć jakąś fajną relację, czy w ogóle ludzie będą dla Was mili, życzliwi, albo no, będą wokół Was działy się same pozytywne rzeczy, bardzo, bardzo pozytywne zdarzenia dla Was. No i tutaj rzeczywiście może to też tak być, że niektórzy dostaną premie świąteczne, być może i z tego się będą cieszyć, inni po prostu będą się cieszyć, że są razem z rodziną, że rodzina będzie dookoła Was, że po prostu będziecie wszyscy razem wspólnie świętować. No bo tu jest taki właśnie jakby suto zastawiony stół, święta, które są świętami bogatymi pod wieloma względami, tak? Niekoniecznie pod względem materialnym, ale to też może mieć tutaj znaczenie. No i karta Słońca oczywiście bardzo pozytywna, więc rzeczywiście idzie do Was coś po prostu dobrego, coś bardzo pozytywnego. I Wasz anioł stróż jest tutaj właśnie takim zwiastunem dobrych wieści, zapowiada być może cały jakiś taki lepszy okres w Waszym życiu. No i opcja numer 3. Jaki jest przekaz od Waszego anioła stróża właśnie na najbliższy tydzień? Jaki jest przekaz od Waszego anioła stróża na najbliższy tydzień? Jaki jest przekaz od Waszego anioła stróża na najbliższy tydzień? Bogini Atena, wewnętrzna mądrość. Wiesz, co masz czynić? Zaufaj Twej duchowej mądrości i niezwłocznie podejmij właściwe działania. Co to jest nasza duchowa mądrość? Ano to jest po prostu nasza intuicja. To jest to samo, co Was skłoniło do tego, żeby po prostu wybrać właśnie ten zestaw. Ja myślę, że to jest taki jasny przekaz, ruszaj w drogę, ponieważ pokazuje się karta świata. I dla wszystkich tych, których intuicja gdzieś gna, chcieliby gdzieś wyjechać, pojawić się w nowym miejscu, nie wiem, przeprowadzić się, zmienić coś w swoim otoczeniu, pojechać na jakąś wycieczkę, poznać jakieś nowe obszary, rejony, to tutaj jest zielone światło, że rzeczywiście, jeżeli Twoja intuicja Ci podpowiada, że tam masz się znaleźć, to skorzystaj z tego, skorzystaj z tej rady, posłuchaj swojej intuicji, bo ona Ci podpowiada mądrze i jeżeli Cię ciągnie w jakieś miejsce, czy w jakiś obszar działania, który może być dla Ciebie czymś zupełnie nowym, to idź w tę nową drogę. Jak najbardziej. Może tutaj chodzić o poznanie takiego świata, którego do tej pory właśnie Ty nie dotykałeś, nie dotykałaś. Czyli uczenie się nowych rzeczy. Coś, co było do tej pory może dla Ciebie tak zwaną czarną magią. Jak najbardziej masz tutaj zielone światło i właśnie Twoja wewnętrzna mądrość, Twój wewnętrzny kompas dobrze Ci podpowiada, więc tutaj dla wszystkich tak zwanych wahających się, to jakby te karty są już takim ostatecznym potwierdzeniem, że tak, to jest właściwy wybór. To jest takie właściwie postawienie kropki nad i, czyli Twój anioł stróż daje Ci zielone światło, podpowiada Ci, szepce Ci tutaj do ucha po cichutku i Ty właśnie odbierasz te delikatne sygnały, no i właśnie odbierasz to pod postacią takich intuicyjnych właśnie odczuć. Więc to jest jak najbardziej zgodne z prawdą, nic Ci się nie wydaje, to rzeczywiście się dzieje i rzeczywiście tutaj no, coś Ci podpowiada, że to jest dla Ciebie dobre wyjście, dobra sytuacja. Więc tak to wygląda dla opcji numer 3. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.